Czy warto było szaleć tak? Też coś odkryłeś? Moje dzieci najmniej skorzystały z pomelody ze wszystkich dzieci na świecie.
Pierwsza konkretna rzecz, która się dzieje, to jest tadam, drop ciuszkowy. Co to za aplikacja?
Pierwsza z rodziny. Voucher na rok.
Coś, na co wszyscy bardzo długo czekali i wiemy o tym, bo pisaliście, prosiliście, błagaliście, pytaj się kiedy. No teraz, właśnie teraz.
Voucher aplikacji na rok jest przeceniony. To wszystko jeszcze opakowaliśmy w pewien konkurs. E, nie będziemy mówić dokładnie o szczegółach. Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, urodzinowo witamy Was w takim oto składzie ja plus Adam, Adam plus ja. E, z tego względu, że dziś odpowiemy na pytanie, czy warto było szaleć tak? Dlaczego? To jest takie hasło naszych urodzin piątych. One są prawie już okrągłe, więc z tej okazji będą działy się różne ciekawostki. Opowiemy Wam dzisiaj trochę o tych ciekawostkach, ale najpierw chwila nostalgii. Adam,
Tu mam, już.
pięć lat tych wszystkich naszych ups and downs. Warto było?
Tak, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Z perspektywy czasu bardzo było warto, mimo że teraz, yy, jak to z ludźmi, traumy się wypiera. I teraz te trudne sytuacje, które były, pamiętasz o nich, mówisz o nich, o, było tak ciężko, ale udało się przezwyciężyć, super, jej team.
Mhm. Mhm. Ale potem jak ktoś cię zapyta, ale co tak ciężko było? A ty, czekaj, czekaj, no w sumie to... Kurde, nie pamiętam. Ja myślę, że ciekawostką tego wszystkiego jest też to, że my to chyba podwójnie jakby yy, niesiemy na barkach, z tego względu, że pracując razem i mając ten totalny miks domu i pracy i tego, że w domu siłą rzeczy też przeżywamy pracę i współdzielimy wszystko,
Tak. Po bardzo ciężkim dniu z masą problemów wracamy do domu, żeby sobie wspólnie o tym pogadać.
żeby porozmawiać. <laughs> Dokładnie tak.
No i niedużo też było takich sytuacji, że y, byliśmy razem czymś przybici w tym samym czasie.
No nie, bo to my dzielimy, my generalnie w małżeństwie się w ogóle dzielimy tak na maksa, w sensie tak z automatu, że jak ktoś robi coś, to ten ktoś drugi już tego nie robi, tylko robi coś innego.
Mimo wszystko się wymieniamy.
I tak wcie, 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 taka uzupełnianka. Więc
Więc jak Ania marudzi, to ja jestem, da, dawaj, będzie dobrze, ciśniemy.
co? Będzie super! Jak Adam płacze w poduszkę, to ja wtedy mówię, daj spokój, wszystko jest spoko. Ja, jakbym miała odpowiedzieć na pytanie, czy warto było szaleć tak, to powiedziałabym, że to jest bardzo podobnie jak z dziećmi. W sensie, że ta porównanie do tego, że twoja firma, twoja marka, ta wizja, to takie coś, że to w takich bólach rodzisz i potem tak pielęgnujesz i to wydaje się czasem takie, że mm, nie, bo to dziecko tak jest zbyt ciężkie do wychowania i w sumie wydaje ci się takie nieułożone i tyle inwestowałeś, ono dalej nie wie, to jest dwa plus dwa, coś tam, coś tam, ale potem idziesz na przykład do znajomych i masz, patrzysz na to dziecko tak z zewnątrz i myślisz sobie, dobrze, to ogarniam, poradzę sobie w życiu.
To myślę, że z Pomelody jest podobnie, czyli te pięć lat to jest taki moment, w którym możemy tak trochę wyjść z, z siebie, stanąć obok i powiemy, powiedzieć, no ma to sens, ma, ma to duży sens. Więc chcę po- tylko powiedzieć, że to jest bardzo podobne do tego, co tu.
Y, mogę jeszcze? Tak.
Bardzo podobne do tego, co na tej koszulce.
Mhm.
Czyli czy warto było szaleć tak? To, brzmi, to wygląda aha, tak, ale tak naprawdę warto.
Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mm, czy aż tak?
<laughs> Czekaj, to jest pięć?
<laughs> No pięć, no piąte urodziny pięć.
Nie, myślałam, że czwórkę.
Kiedy masz małe dziecko, masz y, małe problemy. Kiedy masz duże dziecko, masz duże problemy. I to tak właśnie jest.
Jest.
Na początku naszej przygody z Pomelody mieliśmy y, bardzo duże wtedy wydawało nam się problemy. Teraz one są jeszcze większe, jeżeli chodzi o skalę, <laughs> ale my jesteśmy też bardzo zahartowani i wiemy, czego się spodziewać. I tak samo jak z dzieckiem, yy, dokładnie. Yy, więc nie, niełatwo nas jest zaskoczyć. Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że są problemy. Yy, ta skala jest wiadomo większa.
Nie da się przecenić wartości e, waszych wiadomości, waszego takiego uuu, super i w ogóle tego, że zamiast pomyśleć sobie, że o fajnie, używamy codziennie, to to nam napiszecie, bo my naprawdę nie wiedzielibyśmy tego, gdyby nie te informacje zwrotne. W razie chodzi o to, że to się wydaje nam takie bezsensowne, że przecież nie piszemy do producentów, że robią dobre rzeczy, ale jak napiszecie, to to robi robotę. Więc powiemy wam teraz szybciutko, jak świętujemy w tym roku. W każdym roku świętujemy inaczej. W tym roku, ponieważ ten, takie hasło to jest, czy warto było szaleć tak, ono jest refleksyjne, otwiera do dyskusji, to pierwsze, co robimy, to drop naszych koszulek.
No właśnie, bo to hasło też y, trzeba wiedzieć, jest y, zainspirowane y, właśnie tym memem, tak?
Tak, a mem Agnieszką Chylińską.
Który został stworzony <laughs> Agnieszką Chylińską.
<laughs> No, czy warto było szaleć tak?
O matko. Ten, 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 nie znam słów.
Aż do bólu.
Aż do bólu. To w ogóle się... No, świetnie. No tak. O.
To ty też coś odkryłeś?
O!
Więc nasze memy podda- zostały poddane głosowaniu i ten wygrał konkurs tego, co powinno być uwiecznione na koszulce. Powiem to. Wczoraj pierwszy raz, pierwszy raz w swoim życiu puściłam w aplikacji Pomelody dzieciom usypiacze, czyli las, y, uspokajacze.
Uspokajacze. Mhm.
Ten, y, ten las, wieś, morze i całą tą playlistę zrobiłam tam.
Masakra. Ania, czy chcesz powiedzieć, że nie korzystasz z aplikacji Pomelody?
No, nie korzystam w ten sposób, dlatego że słuchajcie, to jest, to jest naprawdę mega ważna rzecz, którą trzeba zrozumieć.
No właśnie. Tak.
My tworzyliśmy tą aplikację i wszystkie produkty na podstawie tego, co wiedzieliśmy o życiu. Czyli na przykład mieliśmy w domu pięcio i trzy i zero latka, pięcio, trzy i jedno latka.
I wiedzieliśmy, co trzeba dla tych dzieci, więc tworzyliśmy to, ale one wtedy już były większe, więc już to nie było tak bardzo dla nich i tak dalej, i tak dalej. Moje dzieci najmniej skorzystały z Pomelody ze wszystkich dzieci na świecie, w sensie z waszych dzieci, dlatego że ja robiłam to dla mojego dziecka, ale zanim ten proces się odbył, to już moje dziecko się samo nauczyło czytać, jak ja zrobiłam książeczkę do czytania i tak dalej, i tak dalej. Ale na to, co chcemy jeszcze zrealizować w naszym życiu, co chcemy jeszcze wprowadzić w Pomelody, to one prawdopodobnie z tego nie skorzystają i tak dalej. Więc wczoraj użyłam i to był pierwszy raz, kiedy mieliśmy tak wcześnie położone dzieci spać.
Słuchajcie, więc pierwsza konkretna rzecz, która się dzieje dla was, od nas, dla was, dla nas wszystkich z okazji naszych urodzin, to jest tadam, drop ciuszkowy. Drop. To jest bardzo ważne słowo, ponieważ będzie bardzo ograniczona, bardzo nieduża ilość tych oto koszulek, yy, która będzie dostępna do sprzedaży.
To jest taka inside'owy joke, wiecie, dla nas, Pomelodian, yy, dostępny, kto chce.
Dokładnie. Więc w tym momencie, czy obejrzyjcie film do końca, bo tu jeszcze fantastyczne rzeczy będą omawiane, ale jak skończycie, to y, klikajcie, bo właśnie teraz one wjeżdżają i jest ich bardzo mało, więc musicie zdążyć, żeby je wyklikać.
Jeśli... Dlaczego one są fajne? Dlatego, że razem z tą koszulką jest dostęp do aplikacji trzymiesięczny oraz na pleckach, zobaczycie sobie na landingu, jest e, kod Q R, który zeskanować może jakaś obca osoba. Po prostu ktoś, do kogo pójdziecie sobie w tym t-shircie, albo kto, ktoś, kto będzie was followował na ulicy, będzie za wami szedł.
Mhm. Na przykład.
Może sobie to z taki pięknie wkomponowany kod e, zobaczyć, e, zeskanować i mieć miesiąc za darmo. Także jeżeli będziecie szli po ulicy i za wami będzie się ciągnęła linia osób, która chce skorzystać z darmowego miesiąca, no to już wiecie dlaczego. Dlatego, że, że są sprytni. A wy możecie rozdawać prezenty jak Mikołaj.
Kolejną rzeczą, którą w ramach naszego świętowania wypuszczamy w tym właśnie okresie urodzinowym, jest aplikacja. Zupełnie nowa aplikacja Puzzle dźwiękowe. Ania, co to za aplikacja?
To jest pierwsza z rodziny... Pierwsza z rodziny aplikacji Pomelody, ponieważ będzie ich więcej. To są takie aplikacje uzupełniające, czyli w naszej głównej aplikacji oczywiście subskrypcja, ona jest asystentem rodzica, bo na każdą okazję sobie znajdzie jakiś dobry content cyfrowy dla dziecka, żeby go zaangażować albo uspokoić, albo cokolwiek chcecie. Ale czasem chcemy też dziecku telefon dać, dlatego że chcemy, żeby się rozwinęło.
Hmm.
I teraz mówimy oczywiście o starszych dzieciach, ale o takich, które mogą sobie na przykład wykorzystać koncepcję puzli, starą jak świat i klasyczną i cudowną, ponieważ trzeba dołączyć dwie pasujące do siebie, ym, dwa pasujące do siebie elementy i podpowiada nam wzrok, dlaczego one mają pasować tak, a nie inaczej.
No więc my przełożyliśmy, jak to my w Pomelody, przełożyliśmy tą koncepcję na puzzle muzyczne, czyli na dźwięk. I teraz to słuch ma nam podpowiedzieć, jak mamy dopasować dwa elementy tak, żeby stworzyć z tego frazę muzyczną, em, która możecie sobie zaprezentować, najpierw odsłuchać, zobaczycie. Super aplikacja, no co mogę powiedzieć.
Mhm.
Taka, która po prostu trenuje uważność słuchową. E, musi się odbyć to poprzez, e, wiecie, taki do, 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 dotknięcie ekranu, ale to, co pracuje najbardziej, to jest właśnie wyobraźnia i e, słuch. Pro- promocją.
Jak urodziny, to promocja!
Promocją taką, że podpowiadamy Wam, jak można już sobie zabezpieczyć temat prezentów yy, zbliżających się niedługo.
Mhm. Mhm.
Yy, Więc promocja taka, która jest po prostu naszą ulubioną promocją i wiemy też, że waszą, czyli dwa plus jeden, taka, żeby była najprzyjemniejsza. Ale jeszcze coś. Tym razem jednak dodajemy coś ekstra, mianowicie voucher na rok.
Coś, na co wszyscy bardzo długo czekali i wiemy o tym, bo pisaliście, prosiliście, błagaliście, pytajcie kiedy. No teraz, właśnie teraz.
Voucher aplikacji na rok jest przeceniony o trzydzieści procent. To oznacza, że możecie kupić go taniej i podarować komuś, bądź oczywiście wykorzystać sami, wiadomo, ale podarować komuś po prostu rok aplikacji w bardzo, bardzo korzystnej cenie. To wszystko jeszcze opakowaliśmy w pewien konkurs.
Hmm?
Nie będziemy mówić dokładnie o szczegółach, ale powiemy tylko ogólnie, że mm, zrobimy tutaj taki race do tego, kto poleci, ale nie, nie poleci. Kto poleci do Afryki, ten wygrywa ten konkurs.
Deal jest taki, że y, jeżeli wygrasz ten konkurs, będziesz jedną z tych pięciu osób, y, przyjdzie tutaj do nas, do siedziby Pomelody, pokażemy jej wszystko, co tu się robi.
Mhm. Zapraszamy. Zapraszamy. Będziemy świętować. Będziemy rozdawać pomelony.
Będziemy rozdawać pomelony, będziemy pewnie pić razem kawkę, będziemy sobie gadać.
Może nawet zrobimy jakiegoś wspólnego kick-offa. To dowiecie się, co to znaczy.
Uuu, może nawet jakiś lunchik. No, generalnie zobaczy, zobaczy, jak to tutaj wszystko wygląda, jak pracujemy, jaki jest klimacik.
Może coś nagramy.
Po prostu będzie z nami spędzała jeden dzień.
Tak, nie wspominaliśmy tutaj teraz o klubie lojalnościowym, bo to nie jest do końca update marketingowy, co tam u nas, tylko to jest bardziej to, co przygotowaliśmy z okazji świętowania piątych urodzin.
Mhm.
Natomiast o klub lojalnościowy w tym momencie też mi się pod tym względem jakby z tym wszystkim połączył, że pewnie z tego wszystkiego widzicie, że idziemy w stronę was, czyli Pomelodian, czyli ludzi, którzy naprawdę e, są z nami przez te ostatnie lata i rozumieją, o co nam chodzi. To jest bardzo dobre, ponieważ czy warto szaleć? My mówimy, że tak i mało tego, mówimy, poszalejcie z nami. Więc szalejcie z nami, jest ku temu wiele okazji i wiele możliwości.
Come on.
Zapraszamy. E, wszystkiego najlepszego, Pomelodianie. Pięć lat.
Wszystkiego najlepszego. Spędźcie z nami te dwa tygodnie wspólnej szampańskiej zabawy.